Siemanko, cześć, z tej strony Bruder_Fan Antoś i Tata. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w naszym ulubionym sklepie rolniczym w Wojanowie. I znowu tutaj oglądamy jakieś maszyny. Już tutaj patrzymy, już tutaj chcielibyśmy coś kupić.
Zobacz na tego, jaka to jest ładowanie.
Tutaj jakaś ładowarka Manitou.
No jest.
Słuchajcie, z wy-, jak widzicie, z wysuwanymi takimi łapkami.
Teraz ją tutaj.
Tutaj ona taka masywniejsza jest. O, tego, tego mamy u nas. Tutaj patrzcie, jaka w ogóle prasa, nie? Do tych kwadra-, do tych okrągłych jest i od razu jest z ład-, z owijarką. Nie, Antoś?
Ja idę zobaczyć tutaj.
Antoś, bo my przejdziemy sobie tak dookoła.
Zobacz. Tutaj.
No, tutaj, <laughs> o, chory. Jakiś gościu chory.
<laughs>
Tutaj pani jest.
To jest śmieszny ludzik.
To ludziki są, nie?
No.
Tutaj ze szlajsia są.
Zobacz, tutaj jest taki model.
O!
Jakie kosiarki.
No.
Kubota.
No, Fendt, nie? Tutaj tam dalej inne.
A tutaj jest Manitou jakiś.
No, bo to są takie chyba...
Model kolekcjonerski.
Tak, takie modele. O, tutaj mieliśmy ten zestaw taki lekarski.
No.
O, jest ten Xerion pięć tysięcy, co powinniśmy go kupić.
Powinniśmy go kupić.
No, tutaj Massey Ferguson, patrzcie, ten taki średniak z przyczepą.
Ten mi się podoba. Ten jest nowy. Zobacz, jaki mamy traktorek.
Co? A my tego nie mamy?
Nie, my mamy Klasa, Fendta i John Deere były.
Aha, aha.
<laughs>
No, o, w ogóle patrz, jaka ładowarka. Ty, pa-, widziałeś ją?
Ej, ej, ona jest przecież nowa.
A patrz, a u góry jest ten Liber.
sto trzydzieści, ty.
To jest normalnie... Ale ma inny mechanizm tutaj. Bo tutaj jest taki siłownik, nie? A tutaj nie ma tego siłownika. To jest jakoś inaczej tutaj rozwiązane.
To, to ma za to coś takiego. To jest taka blokada.
No.
Trochę inna. O, zobaczmy, jak on tutaj wygląda.
No. Ej, drzwi nie ma w ogóle. Tutaj się wchodzi tylko tak o. No. A koła ma po... Ty, ona ma wejście i ta też ma w ogóle na podwójne koła. Ty widziałeś to?
To nie są podwójne koła.
Można tutaj przykręcić podwójne.
No, no tak, na podwójne mają wejście, no.
Serio. Tutaj jest Jaguar dziewięćset, ale tam dalej był jeszcze jeden Jaguar.
Zobacz. Case.
O, case.
Case Optum.
Ej, tego nie mamy.
My nie mamy żadnego case'a.
Mamy tylko tego średniego, nie? Tego średniego, co...
No, ale nie mamy żadnego z dużych.
No, tutaj Deutz-Fahr. Tutaj, że... O, w ogóle pokażę wam jeszcze tutaj, bo tutaj jest taka beczka, nie? Ta budowlanka w ogóle, patrzcie.
Ja mam już y, taką lawetę.
Tu jest w ogóle korytko do, do wylewania betonu.
Mi się pod... Mi się podoba to, ale trochę...
To fajne. W ogóle na czterech osiach.
Ej, a ile to kosztuje, gdzie tu jest cena?
Nie wiem.
Muszę zobaczyć.
Może nie ma tutaj.
E, lepiej.
Tutaj jest laweta z tym Mercedesem.
Nie ma.
No tutaj klasy, Fenty, to już wiadomo, nie?
O, zobacz, John Deere, ładować do John Deere'a.
No.
Ej, zobacz, jaki inny ładowacz do John Deere.
Tutaj w ogóle taka ciężarówka jest z takim H D S-em i z takimi w ogóle tutaj łapkami. Też fajne.
Widziałeś?
Co?
I John Deere ma inny ładowacz.
Bo to jest chyba ten... To nie jest ten najnowszy?
To jest, my go mamy, tylko bez ładowacza. Chodzi mi o ładowacz.
Aha, ładu... A, faktycznie, że jest oryginalny, nie?
No.
O kurzawa.
Zobacz, tutaj mamy
No.
<laughs> Felek.
<sighs> Fendt, no. O, tutaj jest straż pożarna.
O, tutaj jest.
I Antoś pokazywał, że tutaj jest taki, taki tłoczek chodzi, cylinderek chodzi.
By cylinder. Jak.
Właśnie nie wiemy, czy on tutaj pompuje, w ogóle robi.
A to co to jest?
To, ej, to jest zwijarka do węża. Pa. I tutaj patrz, tutaj ludzik może być. Tu jest taka kabina.
Ale jaka dziwna kabina.
No, że pewnie w transporcie to przejeżdża. Co my tutaj jeszcze? My, my w ogóle chcieliśmy zobaczyć obornik. Dzisiaj w tym naszym rolniczym sklepie i przy okazji mówimy, nagramy tutaj coś. W ogóle patrz, Antoś, a może takiego byśmy kupili? Zdalnie sterowanego i y, nie wiem, on ma na pewno cztery koła? Chyba nie, ale wtedy byśmy mogli podpiąć do niego tym.
On ma dwa przecinek cztery gigaherca.
No, to jest na tym... Y,
A, a ten akcję mieliśmy chyba jakiegoś innego, nie?
tak, bo tamten był, nie był na dwa przecinek cztery gigaherca, na dwadzieścia cztery megaherce był.
Bo to,
I generalnie tak słaby, słaby był wtedy.
no bo to, no bo to była wcześniejsza wersja.
No w ogóle przykuło też uwagę moją to, taki wielki ładowacz, słuchajcie.
Tato!
Ogromny jest ten ładowacz. Patrzcie, tą koparkę, a ten ładowacz jaki ogromniasty.
Zobacz, y, y, mamy tego New Hollanda.
To New Holland, ten ładowacz, nie?
Mamy...
Ten jest taki wielki, jak, jak normalnie taki New Holland.
No.
Ej, a to jest ten średni? New Holland?
Nie, to jest normalny.
Nie, to jest normalne, dobra. I jeszcze tu jest taka fajna ta yy, prasa.
Ale chyba nie ma średnich New Hollandów.
Co mówisz?
Chyba nie ma średnich New Hollandów.
No właśnie nie widziałem, nie? Ale New Hollanda rzadko ten, widać też w sklepach.
Ale zobacz.
O, Liber, no.
Jaki Liber. Mała kopareczka.
Mała kopareczka, też fajna.
A zobacz, a tutaj jaki mały buldożer.
No. Buldoger.
I, i zobacz, on ma, on ma na dwie strony to.
Co?
Ma tutaj siłowniki, nie wiem, czy widzicie.
Ej, to może to, to można to przekręcać tak, albo w drugą stronę, nie?
Tak mógłby na przykład śnieg zganiać.
No. Ej, świetnie, co? No trochę dużo, dużo jest tutaj zabawek, nie?
No.
Jeszcze musimy tutaj się... Pochodzimy po sklepie, coś się tutaj popytamy. O, jest ten uchwyt do balotów.
No.
Też fajna sprawa.
Zobacz, jaki sticker tutaj jest Deutschland nowy.
O, no też spoko. Nie wiem, czy dzisiaj coś kupimy. Pewnie nie, ale przyjedziemy następnym razem. To już musimy coś kupić. Antoś, musimy coś kupić. Antoś?
To tak mówiłem, bo Nie usłyszałem, bo...
Mówię, że dzisiaj pewnie nic nie kupimy, ale następnym razem to już musimy coś kupić, Antoś. Musimy. Na przykład John Deere'a z drewnem taką. Z przyczepą.
To się otwiera.
Albo taki ponton policyjny.
To, to tutaj się wkłada to baluty do czego?
Co? Ale to chyba te takie...
Kostki.
Te kwadraty, no.
On ma... Ale czemu on ma, on ma tylko dwie kostki? Nie wiedziałem, dobra.
No. Ale my mamy takie baloty. Z tego takiego odcinaczki do, do kiszonki.
No my jeszcze mamy... No, tam były jeszcze dwie, dwa baloty.
No. Dobra.
I chyba jeszcze baloty można dokupić.
Dobra, trzymajcie się. Pozdrawiamy was bardzo serdecznie.
Hej!
Cześć.